Mamy pierwszy sygnał. Taka blaszka wyszła. Nie wiem, od czego to. Na łące tutaj szukamy sobie. Fajna pogoda jest. Może dzisiaj przeszukamy całą. Zobaczymy. Tutaj leci granica. Jesteśmy na czeskiej stronie. No i lecimy. Jest łuseczka. Tutaj przy drodze szukamy w lesie. Nie była głęboko. Ciężko się chodzi, trawy tak urosły. <laughs> Męczarnia. Zobaczymy. Do później. Mamy kolejny sygnał z płonka. Bellier and Bellot. Jakaś firma może tutaj regionalna. Na drodze w takiej była tutaj. Przeszliśmy troszkę do lasu. Potem znów na łąkę wrócimy. Zobaczymy, lecimy dalej. Łuseczka. Tylko teraźniejsza. Tutaj wyszła przy drodze. Ktoś tutaj ładną kankę wykopał. Uprzedził mnie. Może coś było ciekawego, może nie. Zobaczymy. Ciekawy teren. Potem to zabiorę do samochodu. Może na piwo będzie. <laughs> Jakieś kółeczko stalowe. Ale nie wiem, od czego to. Zobaczymy, zakopiemy z powrotem zaraz.